Witam Państwa serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek ciekawostek. Czy nasza ludzka historia to tylko opowieść o kulturach i cywilizacjach, czy też o duchowej ewolucji człowieka? Dzisiejszy odcinek opowiada o tajemniczym upadku matrycy, który miał wpłynąć na nasze DNA, ograniczając potencjał ludzkości. Porozmawiamy o utracie 12 nitek DNA, duchowych blokadach i o tym, jak te wydarzenia ukształtowały historię świadomości człowieka. To podróż w głąb czasu, w której nauka spotyka ezoterykę i starożytne mądrości. Według tradycji Claytona i innych systemów ezoterycznych człowiek posiada duchową matrycę, która jest pierwotnym zapisem jego istnienia. Matryca ta zawiera informacje o wszystkich możliwościach życia, zdolnościach duchowych i energetycznych oraz pełnym potencjale DNA. W pierwotnym stanie człowiek miał 12 aktywnych nitek DNA, z których każda odpowiadała za określony wymiar świadomości: intuicję, zdolności twórcze, zdolność manifestacji, wgląd w wyższe wymiary, zdrowie i harmonię ciała i ducha. Matryca działała jak przewodnik i system sterowania. Człowiek mógł w pełni eksplorować swoje zdolności i współdziałać z energią wszechświata. Upadek matrycy, przyczyny i skutki. Historia duchowa ludzkości opisuje upadek matrycy, czyli moment, w którym pierwotny porządek został zaburzony. W wyniku ingerencji ciemniejszych sił lub niskich wibracji świadomości, część nitek DNA została zablokowana lub utracona. Skutkiem tego było pojawienie się ograniczeń. Ludzie zaczęli żyć w systemach ego, oddzieleni od swojej intuicji, mocy kreatywnej i pierwotnej świadomości. Pojawiły się blokady ewolucyjne, trudności w rozwoju duchowym, poczucie oddzielenia od wszechświata.
ograniczona percepcja rzeczywistości i życie w lęku oraz materialnym podporządkowaniu. Niektórzy mistycy i badacze sugerują, że utrata 12 nitek DNA była energetycznym zacięciem w kodzie ludzkiego rozwoju, które ograniczyło dostęp do pełni potencjału. Jaka jest historia duchowa ludzkości w kontekście upadku? Ten upadek matrycy odbił się w całej historii. Starożytne cywilizacje posiadały wiedzę o wyższych wymiarach, o energii, medycynie, dźwięku i świetle, ale część tej wiedzy została utracona lub ukryta. Religie, mity i tradycje przekazują fragmenty tej pierwotnej wiedzy, często symbolicznie, jako opowieści o bogach, upadłych aniołach, kryształach mocy czy tajemnych naukach. Cała ludzkość zaczęła funkcjonować w ograniczonym polu świadomości, co wpłynęło na konflikty, choroby, nierówności i poczucie izolacji od kosmicznego porządku. Pomimo upadku, według tradycji duchowych istnieje droga powrotu do pełnej matrycy. Poprzez pracę z świadomością, światłem i dźwiękiem człowiek może aktywować utracone nitki DNA. Medytacje, praca z energią, krystaliczne siatki, intonacje dźwiękowe i wzorce geometryczne pomagają przywrócić harmonijny przepływ energii w ciele i polu energetycznym. Każdy świadomy człowiek staje się współtwórcą odrodzenia duchowego, zarówno własnego, jak i kolektywnego. To proces powolny, wymagający uważności, ale otwierający dostęp do pełnego potencjału ludzkiego istnienia. I na zakończenie, podsumowując, upadek matrycy i utrata 12 nitek DNA pokazują, że historia ludzkości to nie tylko wydarzenia fizyczne, lecz duchowa podróż świadomości.
Ograniczenia, które doświadczamy, nie są stałe. Możemy je przełamać poprzez uważność, pracę z energią i świadomością. Każdy z nas ma w sobie potencjał powrotu do pełni, do świadomości wielowymiarowej i harmonii z kosmosem. To opowieść o odzyskaniu mocy, której nigdy nie utraciliśmy całkowicie. Tylko chwilowo zagubiliśmy jej dostęp w drodze do ewolucji. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka ciekawostek. Jeśli się podobał, zainteresował, to bardzo proszę o serduszko i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia TV. I oczywiście zachęcam do dobrowolnych wpłat dowolnych kwot na zrzutkę. Link do zrzutki będzie podany w opisie tego nagrania. A ja życzę Państwu przyjemnego popołudnia i zapraszam na kolejny odcinek już jutro o godzinie 16. Mówiła Ewelina Ebenberger. Do usłyszenia.